Siema, tutaj Łukasz Wookie Woźniak, witam Was w kolejnym odcinku Kawy, Rozmówek i Planszówek. Witam Was w ten przepiękny sobotni poranek, albo, okej, nie będę powtarzał się, ale wiadomo, może oglądacie to kiedyś indziej. I w dzisiejszym odcinku powiemy o kilku rzeczach. Po pierwsze chcę odpowiedzieć na Wasze dwa komentarze i też pewne ogłoszenia niosę, pewne wiadomości mam dla Was. Pierwsze ogłoszenie smutne jest takie, że nie będę już nagradzał Waszych komentarzy wybranych w kawie, rozmówkach i planszówkach nagrodami. Dlaczego? Po pierwsze, to trochę nieuczciwe, że nagradzam komentarze, z których korzystam w sobotnich filmikach, a nie nagradzam tych na przykład, które są sugestiami do planszówek od zera. Ja wiem, że powiecie, to nagradzaj wszystkich, ale też nie za bardzo jestem w stanie aż tyle gier wam wysyłać. Jest to pewien techniczny problem, żeby to co tydzień ogarniać, dlatego zamiast wysyłania nagród co tydzień, będziemy robili konkursy. I w poprzednim odcinku mówiłem o Patronite, to się przyjęło z bardzo mieszanymi odpowiedziami. Niektórzy byli na tak, niektórzy są na nie. Tak czy siak, jednym z progów, które tam wrzuciłem, i to jest jedna z waszych sugestii, za co bardzo dziękuję, jest to, żeby właśnie zbierać kasę tam na nagrody, na konkursy. I to jest bardzo fajny pomysł. Wy wspieracie moją działalność w ogóle, a ja odpłacam się tym, że jeszcze bardziej was angażuję i nagradzam. I dzisiaj właśnie konkurs z nagrodami będzie, ale to za chwilkę. No więc chciałem odpowiedzieć na dwa wasze komentarze dzisiaj, dosyć ciekawe. I później przejdziemy do konkursu, który jest zainspirowany tym, że dostaliśmy z Olą wideo naszych znajomych, które jest parodią gier planszowych u Wookiego. Michał Czyszkowski. Po ilu rozgrywkach nagrywasz recenzję? Lub ile czasu poświęcasz na dany tytuł, żeby stwierdzić, że go ograłeś? I teraz tak, powiem Wam bardzo szczerze, że ostatnio zastanawiałem się nad tym i zastanawiałem się też nad moimi recenzjami kiedyś. Zastanawiałem się ostatnio nad tym, zastanawiałem się też nad moimi recenzjami kiedyś, zastanawiałem się nad tym, ile czasu poświęcałem na to, ile czasu poświęcam teraz. I muszę powiedzieć, że im więcej gram w gry, tym szybciej dostrzegam, co mi się w nich podoba, co mi się nie podoba i tym szybciej potrafię to przeanalizować. I to nie jest pycha, tylko po prostu fakt, który dotyka każdego, który gra w gry planszowe. Ja sam widzę, że są ludzie, którzy są nowi w tym hobby i głównie to, co potrafią zrobić, to wyrazić, że im się gra podoba lub nie podoba. Z biegiem czasu coraz bardziej jesteś w stanie powiedzieć, dlaczego ci się nie podoba, albo co ci się podoba, co ci się nie podoba, jakie mechanizmy. No i na przykład moja żona już jest takim trochę wyszkolonym, można powiedzieć, krytykiem czy recenzentem, gdzie też od razu czasami po pierwszej partii ona siada i wymienia jakieś wady i zalety. To nie oznacza, że recenzujemy grę po jednej partii, bardzo często jedna partia jest myląca, ale poświęcam na gry trochę mniej czasu niż kiedyś, dzięki czemu mogę robić więcej recenzji dla Was.
Ile to jest partii? Nie mam jakiejś stałej zasady, naprawdę nie mam. Jeżeli jest gra, która mnie wciągnie, to po prostu nawet gram w nią kilka razy przed recenzją. Ale jeżeli jest gra, która widzę po dwóch, trzech partiach już o co w niej chodzi i co chcę o niej powiedzieć i widzę, że to jest to samo, to 3 partie mi wystarczą, na przykład. Szczególnie też to dotyczy długich gier, gdzie problemem jest rozegranie więcej niż kilku partii. Ile czasu poświęcam? No właśnie, jeżeli są gry szybkie, to 20 partii będzie oznaczało, że poświęciłem na nie 2 godziny, a jeżeli gry są długie, to będzie oznaczało, że na przykład w ostatni weekend graliśmy 2 razy po 3,5 godziny w Star Wars Rebellion. A więc tak to wygląda. Czasem chciałbym pograć w jakąś grę więcej i gram, i zostaje ona w mojej recenzji i gram w nią więcej. Czasem już nie chcę grać w jakąś grę, ale i tak gram, bo trzeba zrecenzować. Ile wszystkich testowanych gier zostaje u Ciebie w kolekcji i jak często sięgasz po różne tytuły? Czy ograniczamy się do 3-4 gier, a reszta leży i ładnie wygląda? To jest bardzo dobre pytanie. Moja kolekcja jest rzeczą bardzo dynamiczną. Ja o tym często opowiadam i jeszcze myślę, że będę chętnie o tym opowiadał. Pod tym względem, że bardzo często gry z niej wyciągam i sprzedaję albo, nie wiem, rozdaję. Na przykład Wam w nagrodach wysyłałem często moje gry po prostu, ale też to jest kolekcja, w której bardzo często gry dodaję. No, dosłownie czasami codziennie dochodzą nowe gry. No może to jest przesada, ale naprawdę jest bardzo duży przemiał. Do tego stopnia, że mamy zazwyczaj zapakowane dwie siatki, które możemy od razu gdzieś wynieść. Mamy kilka gier na stole, które leżą i moja żona tego nie lubi. No i mamy kolekcję, która też się zmienia. I spośród tej kolekcji gier są gry, które gramy naprawdę regularnie, są gry, w które gramy od czasu do czasu, a są takie, które kurzą się, ale i tak nie chcę ich sprzedać. A są takie, które na tyle długo leżą i zobaczę po czasie, wiesz co, tak naprawdę w nie nie gramy i wtedy je sprzedaję. Więc to też jest pewien, to co jest w mojej kolekcji i też to, co ja polecam, to jest też zazwyczaj w oparciu o to, co rzeczywiście u mnie zostało. Wracają różne gry na mój stół i ostatnio naprawdę sięgałem po kilka gier, których się w ogóle nie spodziewałem, że będę w nie grał, ale na stół trafiały. No i właśnie, konkurs i parodia u Wookiego. Nasi drodzy przyjaciele poświęcili, wydaje mi się, że sporo swojego czasu i nakręcili coś, co mi się bardzo podoba. Za chwilkę obejrzycie ich filmik, który tutaj się pojawi. I jest to wprost parodia naszych recenzji, parodia gier planszowych u Wookiego. I ja bardzo lubię się śmiać z siebie. No właśnie, konkurs polega na tym, żebyście sparodiowali gry planszowe u Wookiego. I teraz oczywiście nie musicie nakręcać filmiku. Może to będzie jakieś zdjęcie, które będzie parodią mojej osoby. Nie obrażajcie mojej żony za bardzo. Więc może to być zdjęcie, to może być wideo, to może być tak naprawdę cokolwiek, co wam przyjdzie na myśl. No i trzem osobom wyślę grę. Hollywood, który jest otwarte, Hollywood, który jest w folii i Kiwi, leć nie locie, leć też nówka w folii. Takie trzy gry przeznaczam w tym konkursie. Tak jak powiedziałem, jeżeli będziecie wspierali Patronite, to nie tylko wspieracie mnie, ale wspieracie też te konkursy. A więc obejrzyjcie filmik naszych znajomych, a na końcu jeszcze zasady i szczegóły związane z konkursem i kończymy odcinek.
Ale w ogóle nie widać kapitana planety, nic.
No, dobra.
Zbierałeś się jajka rano?
<laughs> Przestań.
No co?
Nie.
Trzeba zebrać po południu.
Nie. Proszę.
Siema, tu Gustaw Goofy Woźniak.
I Wiola.
Dzisiaj mamy dla Was fajną recenzję. Bardzo, bardzo fajnej, ale dość trudnej gry. Jest to drewniana ścianka Wall Game Made with Love wydawnictwa Classic World, którą dostaliśmy do recenzji dzięki uprzejmości sklepu Biedronka. Zobaczcie, jak to działa.
Kura spadła.
Gra składa się z 44 elementów, aż 44 elementów. Jest przeznaczona dla graczy powyżej trzeciego roku życia, od 1 do 2 graczy. Trwa akurat od 6 do 8 godzin, max 9. Tutaj mamy gotową, już przygotowaną do gry grę. Widzimy wszystkie cegły, mamy stworzony mur, na górze jest kura, jest podstawka. Jesteśmy gotowi, żeby zacząć. I właśnie, tutaj jest taki dość skomplikowany element tej gry. Należy ustalić, kto zaczyna. To może ja zacznę i przejdziemy do...
To ja zaczynam, to ja proszę.
Ja zacznę, Wiolu, bo ty zaczynałaś wczoraj, dzisiaj ja zaczynam.
Ale ty zawsze zaczynasz, to teraz ja.
Ja zaczynam. Miałeś urodziny ostatnio, ja zaczynam.
No właśnie, ty jeżeli ja miałam urodziny, to znaczy, że ja zaczynam.
Nie, ja zaczynam.
Nie no, bez sensu, poczekaj, ale to chyba kobietom się ustępuje.
Nie, ja zaczynam.
Dobra, ale już.
Gra jest podzielona na 3 elementy. Pierwszy gracz zagrywa wypych. Następnie drugi gracz zagrywa wypych. I zagrywamy wypychy aż do momentu, kiedy spadnie kura. Może przyspieszymy trochę. Oczywiście to odbywa się w zmianę. Kura spada, kończy się gra i zostaje wyłoniony zwycięzca. Okej. Proste? Nie. Dobrze. Wiolu, jak podobała Ci się ta gra?
No nie oszukujmy się, ja muszę przyznać, że ta gra podoba mi się bardzo. Bardzo mi się podoba. Ja kiedyś nie lubiłam takich naparzanek, że ja jestem przeciwko tobie, ty jesteś przeciwko mnie i się naparzamy i strategia i jakieś takie skomplikowane układy. Raczej nie miałam do tego przekonania, ale tutaj to jest fajne. Tutaj to jest fajne i też strasznie mi się podoba to, że z rundy na rundę coraz więcej tych cegiełek wypada i No i one tak wypadają i robią takie hukrz. Nie, to jest super, super. I też, no, dobrze to jest przemyślane, bo jak się to dobrze rozkmini, to możesz to tak wykminić, że jak wypychasz tą cegiełkę i jak wypchniesz akurat tą i ona spadnie, to wtedy kura spadnie i możesz wtedy to zrobić tak, że nie wypychasz tej cegiełki po prostu i ta kura nie spada, więc bardzo dużo różnych rozwiązań.
Mhm, dobrze. Widzę, że podobała Ci się ta gra, tak. Mhm. Mnie też się ta gra podoba. Podoba mi się wydanie tej gry, podoba mi się mechanika rozgrywki, podobają mi się wszystkie komponenty tej gry, podoba mi się, że jest tak dużo elementów. Też fajne jest to, że system tur jest pojedynczy, więc trzeba mocno się wysilić, żeby zdążyć wszystko zrobić. Cóż, może przejdźmy do oceny tej gry. Wiolu?
No nie wiem, bo to jest trudne. No, ja myślę, że raczej dałabym taką uśmiechniętą buźkę, taką prawie z zębami, taką, że tak.
Okej. Mnie aż tak bardzo nie podobała się ta gra na uśmiechniętą buźkę z zębami, ale dam uśmiechniętą buźkę, taką bez zębów. Tak? Ta gra nie jest dla wszystkich. Muszę powiedzieć, że ta gra, no jeżeli lubisz ten klimat, mnie ten klimat bardzo się podoba. Jeżeli lubisz ten klimat, jeżeli lubisz cegły, klimat kury, jeżeli lubisz budownictwo, mury, ściany, to zdecydowanie polecam Ci tę grę.
Klimat kury.
Sprawdźmy, jaki jest Wasz pomysł na zakończenie dzisiejszego odcinka. Oto pudełko bez pomysłów. W środku bez zmian, brak pomysłów.
Nie ma.
Dzięki, że oglądaliście tę recenzję. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, to nie zapomnijcie zostawić hejta pod filmikiem.
Wyślijcie go do mamy,
Tak, wyślijcie go do mamy, wyślijcie go do taty, wyślijcie go do brata, siostry, dziecka, do samego siebie i koniecznie zostawcie hejta.
do brata, do wujka.
A więc pracę wysyłamy na maila kontakt@uwookiego.pl. Dajmy sobie na to 2 tygodnie. Taki konkurs 2 tygodnie. Za 2 tygodnie rozwiązanie. Nie powiem dokładnie kiedy, bo to trochę czasu zawsze potrzeba, żeby te wasze prace ocenić. W opisie do tego filmiku jeszcze są pewne szczegóły. Tam też są wszystkie przydatne linki dla Was. Na dzisiaj to tyle. Życzę miłego weekendu. Oglądajcie gry planszowe u Wookiego, subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie znajomym, klikajcie, szerujcie, komentujcie i w ogóle. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia.